Idealna foremka.
O, batoniki dubajskie robisz.
A puknij się, domowe pianki marshmallow.
Coś ty wymyśliła, jak ty takie pianki w domu zrobisz?
Normalnie mam prosty przepis.
Kolejna mama łyga się szykuje.
Na pewno to będzie kolejny raz, kiedy się przekona, że to będzie bardzo dobre.
To się jeszcze okaże. Dobra, mów jakie składniki.
Potrzebujemy dwie galaretki o dowolnym smaku i foremkę.
Marzena, przecież to zwykła galaretka, nie marshmallow.
A ty tam się znasz, robię. Do miski wsypujemy galaretki. Pierwszą galaretkę zalewamy szklanką wrzątku. Dobrze mieszamy do rozpuszczenia. I zostawiamy do wystudzenia. A teraz sekret domowego marshmallow. Ubijamy wystudzoną galaretkę, aż powstanie pyszna pianka. Gotowe! Tak ubitą galaretkę na puszystą piankę przelewamy do połowy wysokości foremki. Wkładamy do lodówki do stężenia. Drugą galaretkę przygotowujemy w taki sam sposób. Gotową masą z drugiej galaretki uzupełniamy foremki. I ponownie wkładamy do lodówki do całkowitego stężenia. Pyszne marshmallow gotowe. Marek!
Wygląda fantastycznie.
A jak smakuje? Próbuj!
No, jak smakuje, to się okaże. Spróbujemy. Ciekawe. Mmm, jaka pianka ci wyszła. Mmm, rewelacja.